Babciu, co to za herbata?
Z Indii, Margaret Howe, ale pamiętasz, że pierwszym producentem herbaty były Chiny?
I co?
Anglicy, którzy okupowali Indie, kochali herbatę, ale musieli kupować ją od Chin. A Chińczycy nie chcieli zdradzić, jak się herbatę uprawia.
I co?
Anglicy wysłali szpiega. Przebrał on się za Chińczyka i zdobył sadzonki i przewiózł je do Indii.
Ukradli herbatę?
Powiedzmy, że przejęli bez pozwolenia. Anglicy w Assamie odkryli dzikie krzaki herbaty. Zaczęli je krzyżować z przywiezionymi sadzonkami. Krzyżowali, krzyżowali, aż powstały wielkie plantacje w regionie Darjeeling, Assam i Nilgiri. Dziś herbatę z regionu Darjeeling nazywa się szampanem wśród herbat. Napisz w komentarzu, czy pijesz herbatę z Indii.